Dobry. Y, mamy, mamy tutaj y, gameplay z Robloxa Bedwars. Y, I ze mną jest y, mój kolega Rekto.
Siema! Ja gram Uzi, on gra y, Bounty Hunterem.
No, jeżeli, jeżeli ktoś kuma, to, to może dać znać w komentarzu. I właśnie, i właśnie y, mój kolega y, zrąbał y, takie jakby.
A, y, y, bo żem, e, żem za krótko przytrzymał. Taki, taki krótki fail.
No a,
Tego nie było, tego nie było.
a właśnie
Tego, tego w ogóle nie... Teraz już nic nie odwalę takiego. W sumie to środek można już zająć. Mamy nic, ale środek możemy zająć. Po jeden? Serio?
nie robi wrażenia.
Oj, tak nie robię wrażenia. Ara, masz.
O.
O ja! Prawie żem umarł. Duchy zrobiły surprise.
Surprise.
Surprise, motherfucker.
Surprise.
Mam trzy emeraldy, a ty?
A ja zero.
A ty żeś zbierał. O! O! To jest dla ciebie. Takie fajne.
Thank you.
Takie fajne. Ja? Ja to sfailuję. Ja, ja już mu... Ja wiedziałem, że to będzie fail. Jeszcze ktoś dostał moje emeraldy. Mmm, super! Jakim cudem dostał? On mnie nawet nie dotknął.
No.
Dostał emeraldy. Trzy.
Teraz zbudujesz, zbudujesz do mnie?
Coś tu... A. Ty nie masz tego?
Nie ma.
Tylko muszę się zbudować, bo tu jest ten Lucky. A, Rocket! To jest twoja ulubiona rzecz, łap. No to łap, zrobię ci schody. A. Hmm?
A, nie trafiłem.
Zobacz, masz. Teraz już jest git. Teraz jest git.
<laughs> Ale wyrwali tam. Uuu.
Nie? Chcesz śnieżki? Masz bloków, to ja...
Czekaj. Dobra, mam ostatni strzał. A, ale zrąbałem.
Wszyscy to widzieli, jak zrąbałeś.
No, wiem. Znowu zrąbałem.
Granat! Granat dymny. Smoke.
No kurna.
Rage Blade! Fart życia! Dobra. Ja, ja jestem... Wy... Ja jestem wygrywem życia. Osę wywalę, bo po co to mi w ogóle jest? Co to jest?
Dobra, to nie ma sensu, ja spadam do Voida.
E, po co?
No bo bym zginął i tak. Miałem z jakieś dziesięć H P chyba. Nie wiem. Nie patrz.
Ja mam Rage Blade'a.
Co? Co?
No?
Skąd?
Z oka wypadł.
Ja.
Prawie bym spadł. Dosłownie. Ten zdradziecki item trzeba wyrzucić. O trzy! Diamenty tam zbierz.
Hmm. Hmm?
Zbierz diamenty. No ja mam osiem emeraldów, idę zrobić sobie diamond armor. E, idzie na nas.
A ja go załatwię.
Ja!
Ja go zrzuciłem.
Brawo dla mnie normalnie. Nie umiem...
O, tam jest Ja lecę na...
Nie, nie umiem... Ja nie umiem grać w pierwszej kamerze.
Ja, ja gram przez cały czas w pierwszej.
A czemu? Trudniej ci nie jest według, według mnie?
E, grając Uzi jest to po prostu łatwiej. A ja właśnie otwieram Lucky Airdropa, ale ktoś na mnie leci. Super, mam nadzieję, że ich zabiję. Zabiłem ich? Mam dziesięć diamentów i kosę. Oh my god, mam kosę. Kosę Rage Blade'a. Czarne dziury. A. Sklep. Tarcze! Teraz on nie może do mnie podejść. Ja jestem wygranym człowiekiem.
O, iron. Te sześć emeraldów mam.
Ja mam pięć i dziesięć diamentów. Chodź, dawaj, wracamy się. Ja. W tej grze jestem mistrzem świata.
Ej, pomóż! Idzie na mnie jakiś typek. Albo inny. Ej, co dasz?
Teleporter.
Co dasz?
Dwa. Czekaj, co z diamentami zrobić? dziesięć. Nic nie mogę dać. O, mogę to.
A gen- generator?
No i jeszcze mamy dwa. To zrobimy... Tylko... O.
Gdzie jest airdrop? Hmm. Lecieć na to? Zrobić to? Bo wiesz co, ja roz...
Nie wiem.
Teleport. I to zrobię o tak. Fajnie. Fajnie to sobie.
Teraz zaczekaj na mnie, może dla mnie też coś będzie.
Zrobiłem teleport. Możesz sobie użyć. Użyj se. Takie czarne dziury fajne.
Z kim ty się tam bijesz?
On tam jest! Pomóż! Ja zginę. On ma mało życia.
Ej no, co, co we mnie, co we mnie strzeliło?
On ma mało.
Ty?
Nie, ja nie. Chyba ktoś używa tego.
No Boże! Ej, ta potka mi, małego gremlina jest zdradziecka, bo gremlin może się ślizgać, jeśli się podbudowuje.
Ja muszę uciekać, ja mam cztery H P.
No. No i świetnie.
Patrzcie, ja zrobię. Ja im zrobię zdradziecki teleporter. Jak oni go użyją, to nie żyją.
Kurde, ta walona tarcza.
Okay.
No, świetny pomysł.
I czekaj, czekaj, czekaj. Eee, zrobimy gdzie? Dobra. E, no to, żem to zrobił fajnie.
O, mam Diamond Dao.
No, czyli znowu wracamy do historii z dwóch. Tyle tam. Ej, bo on zbierze to! Spadłem! Z kosą! Teleporter zdradziecki jest. Tak. Niestety, ale teleporter mnie zdradził. O, ale mam łuk fajny.
A wiesz co, a wiesz, wiesz co? Zabił, zabił, a. Zabił mnie ten typek, co właśnie spadł do Voida.
No. Dobra, ale mamy diamentowe armory, a tam jest nasz wróg. O.
Szkoda, po kosie jest. No muszę teraz lecieć szybko na airdropy.
Ej, to był mój target!
Jest! O, trzeba było szybciej mówić.
No ja nie patrzyłam, co tam się działo.
A teraz masz nowy, czy ten sam?
O, ryba.
O, airdropy ja.
Ej, zno-, ej, znowu mam Diamond Dao.
O, czyli wracasz do gry. A, od, a ja otwieram airdropy. Teraz dał mam. To jest niezniszczalny? Tam postawił banana. Postawił banana.
O ty kurna. Ukradł mi tego.
Ja mam emerald. Ja robię go z emerald.
A.
Yeah!
Uwaga, y, na tym fioletowym moście jest zdradziecki banan.
No wiem. Już ci o nim mówiłem. Balony! To się przyda mi.
A, mam rybę i bułkę. O, i druga oil bomba.
To nam jeszcze został? Czerwoni i cyjany? Czerwoni i jeden cyjan. Padłem! Użyłem balonów! O Boże, w ostatniej chwili.
Dobra, na tym momencie y, przerywamy ten odcinek, bo y, trochę już to za długo <laughs> trwa, bo jakieś piętnaście, ja, jakieś piętnaście minut prawie.
Prze przeciągnęliśmy. W następnym odcinku wam powiemy, czy ta runda się skończyła wygraną.
I widzimy, i, i widzimy się w następnym odcinku i w następnym odcinku powiemy, że, y, że na przykład wygraliśmy albo przegraliśmy.
O, akurat zdobyłem drugi anielski łuk. Albo przegraliśmy.
A więc, a więc pa!